Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Ministro. Program rządowy, który jest opisany w sprawozdaniu, dalece nie satysfakcjonuje. I trudno się dziwić, ponieważ jeżeli porównamy, ile pieniędzy rząd przeznaczył na opiekę żłobkową, to jest około 500 milionów złotych, to tyle mniej więcej samo pieniędzy minister Gliński przeznaczył na Damę z Łasiczką. W związku z tym trudno się dziwić, że efekty tego programu rządowego są, jakie są. Proszę, panie marszałku, mogę prosić o interwencję?
Pani poseł już zrozumiała.
Tak. Tak, więc
Ja przepraszam pani.
trudno się.
Ja mam do pani taką prośbę, pani poseł. Nie przerywajmy sobie, bo pójdę po marszałek Witek, a ona panią ukarze. Bo tak mi dzisiaj powiedziała, że jak ktoś będzie przerywał, to mam po nią pójść, ona przyjdzie i będzie karała. W związku z tym w imieniu marszałek Witek zwracam pani w sposób pryncypialny i jednoznaczny uwagę, ale jednocześnie sympatyczny. Dodajemy czasu pani posłance. Proszę bardzo, pani posłanka Nowicka.
Dziękuję, panie marszałku, za interwencję. Tak, trudno być zadowolonym z programu, na który przeznaczyliśmy tak małe pieniądze. I to wynika oczywiście ze sprawozdania rządowego. Natomiast tego, czego brakuje w tym sprawozdaniu, to jakiejkolwiek analizy, dlaczego jest tak źle, kiedy niby jest dobrze. Proszę państwa, w województwie śląskim dostępność miejsc w żłobku jest na poziomie 17%. 17% wszystkich dzieci, prawda, które mogą mieć opiekę żłobkową. To jest naprawdę bardzo niewiele. W Gliwicach, miasto w końcu duże, tam też są ogromne problemy z opieką żłobkową. Nie wspomnę już o powiecie gliwickim, tam to już jest w ogóle dramat. Proszę państwa, ja nie kupuję takiej opowieści, że winne są temu samorządy. Od rządu oczekuję, żebyście przedstawili analizę, dlaczego na przykład samorządy nie są w stanie zbudować więcej żłobków. Widocznie dajecie za mało pieniędzy albo te pieniądze są źle adresowane. I zastanówcie się nad tym, co możecie zrobić, żeby tę sytuację poprawiać, bo to, że jest dobry rząd, który daje, i zły samorząd, który celowo nie chce budować żłobków, to jest nieprawda, to jest Pod adresem samorządów i takich argumentów nie możemy przyjąć. A zatem weźcie się do roboty i zróbcie wszystko, przede wszystkim dajcie więcej pieniędzy, dobrze adresowanych, tak żeby dzieci w wieku żłobkowym mogły mieć odpowiednią opiekę w każdym miejscu w Polsce, a także w moim województwie śląskim.
Pani posłanko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Przypominam o czasie minuta.
Przepraszam bardzo.
No, trochę przedłużyliśmy. Proszę pani, dam pani.
Pani nie przeszkadzała, to miałam mniej.
Dam pani.
Pan marszałek nie wyłącza mikrofonu. Jak nie włącza? Co znaczy włącza? Nie wyłącza mikrofonu.
Ale posłuchajcie, jakbyście tak troszeczkę dali luzu sobie, wszyscy będą mówili. Pani na pewno ma coś fajnego do powiedzenia, będzie mówiła pani dłużej. Proszę o cudowne zgłoszenia. Pan Tadeusz Tomaszewski, pan poseł, Klub Parlamentarny Lewica.